Dziś analizujemy, jak brzmieć jak cheatz w numerze Czemu chciałbym umrzeć w moim benzie. Ale z czystym sumieniem można nazwać ten odcinek jak brzmieć jak lithe, bo ten numer to jest brzmienie lithe, tylko że po polsku. Ja nazywam się Meelie, robię muzykę od ponad 6 lat. Jesteście na moim kanale YM Music, gdzie nagrywam poradniki. Na moim Instagramie mili.one, tutaj macie zdjęcie, możecie zakupić wszystkie usługi, które aktualnie oferuję, czyli mix, mastering, lekcje z miksu masteringu na Discordzie indywidualnie z tobą, całkowity songwriting, czyli stworzenie piosenki za ciebie. Na Instagramie przeczytacie opinię w wyróżnionej storce, myślę, że sobie poradzicie. Jeszcze jedną rzecz, którą chciałbym zaznaczyć. Niestety muszę w każdym filmiku pokazywać 60, 70, czasami 80% tego samego co zawsze, no bo nigdy nie mam pewności, na którym filmiku przyjdzie do mnie audience. Jeśli nagle przyjdzie dużo ludzi na dany konkretny filmik, to wątpię, że będzie im się chciało sprawdzać wszystkie poprzednie, więc o tych podstawach, o tych samych wtyczkach mówię ciągle, ale zawsze dodaję jakiś tam secret sauce. No i w tym przypadku to będzie właśnie charakterystyczne brzmienie lithe, ten sauce. Nagrałem 6 wersów, więcej nie tyle, że mi się nie chciało, choć to też, ale prawa autorskie na YouTubie raczej nie pozwolą wrzucić taką długą część bitu cudzego. Słuchamy, jak to brzmi. Po prostu. Let's go!
Czemu chciałbym umrzeć w moim benzie? Odnoszę wrażenie, że wiele ci nie mogę dać. Wpadłem i przyniosłem ci depresję. Przyniosłem ci insomnię, teraz też nie możesz spać. Sorry, że zapierdalam tak po mieście. Zwracałaś uwagę mi to kurwa nieraz.
Trzy ścieżki plus jedna ścieżka bitu. Zaczynamy od main wokalu. Od razu wam pokazuję, jak całość brzmi bez miksu. Pozwólcie, że tuna zostawię włączonego.
Czemu chciałbym umrzeć w moim benzie? Odnoszę wrażenie, że wiele ci nie mogę dać.
Waves Tune Real Time. Jeden z lepszych tunów po prostu aktualnie na rynku. Speed na trójeczkę, Note Transition na 6, tonacja D sharp minor. W Proku 4 ścinam dół do mniej więcej 120 w tym przypadku i kontroluję pierwsze dwie harmonie w głosie moim. Wykryłem, że one są akurat na tych dwóch częstotliwościach.
Czemu chciałbym umrzeć w moim benzie? Odnoszę wrażenie, że wiele ci nie mogę dać.
Plus nie podobało mi się, jak brzmi 3600 w niektórych momentach, także też dynamicznie wyciąłem. Pamiętajcie, żeby robić to dynamicznie, czyli dodajecie nowego banda, bam, i nie kręcicie tym pokrętłem wewnętrznym, cała ta kropeczka wam się rusza, a kiedy kręcicie tym zewnętrznym kółkiem, to robicie dynamiczną ekwalizację, czyli ten konkretny band działa wtedy, kiedy sygnał przekroczy głośność w danym zakresie częstotliwości. Po EQ można dawać różne upiększacze, na przykład od RX-a, jakieś tam de-click, de-crackle, de-verb, żeby usunąć pogłos z pomieszczenia, żeby usunąć w głosie wszystkie jakieś tam mlaskania i tak dalej. Od tego są wtyczki, ale to nie jest piosenka, którą zamierzam wypuszczać. Tu nie ma ultra poważnego miksu, to jest poglądowy miks, dlatego tego nie używam. Wy w swoich nutkach tego możecie używać, jeśli chcecie osiągnąć lepsze brzmienie. Pro C2.
Czemu chciałbym umrzeć w moim benzie?
Odnoszę wrażenie, że wiele ci nie mogę dać.
Maksymalnie do minus 3 kompresuję. Regulować to możecie thresholdem i ratio. Threshold to jest próg, kiedy zaczyna działać kompresor. Ratio w skrócie to jest moc kompresji. Atak to jak szybko zaczyna działać. Release to jak szybko odpuszcza. CLA to A, peak reduction na 50, delikatnie, a nie, nawet nieruszony gain. To są w ogóle standardowe chyba ustawienia, jak odpalasz tą wtyczkę, ale strzałka wskazuje poprawne wartości.
Czemu chciałbym umrzeć w moim benzie?
Plus na słuch brzmi dobrze, nie jest zbyt przekompresowane. No może trochę, ale jakby to nie jest minus, tak? To może być zamysł. Zanim będziemy dodawać góry, czyścimy eski.
Czemu chciałbym umrzeć w moim benzie? Odnoszę wrażenie, że wiele ci nie mogę dać.
Znowu te same pokrętło threshold, czyli próg wejścia pracy DSR-a. Kiedy SK przekroczy minus 19 dB, to zostanie ściszona o 6,69. Nie wyłączajcie tego filmu, proszę. Virtual Mix Rack, super wtyczka, w której jest dużo innych wtyczek. Ciekawy sposób na subtelne podbicie góry pokazywałem w poprzednim filmiku, pokazuję tutaj jeszcze raz. Dodajecie najpierw FGS, później FGN. W pierwszym podbijacie 10 kHz o 5 na przykład decybeli, a w FGN zabieracie tej góry, na przykład na minus 2. Wtedy jest góra podbita, ale w taki ciekawy sposób, plus klasyczna saturacja London. Następnie czyścimy eski, które powychodziły po tym, jak podnosiliśmy górę.
Odnoszę wrażenie, że wiele ci nie mogę dać. Wpadłem i przyniosłem ci depresję.
Tak samo jest przycisk monitor, który pozwala wam słuchać same eski, które zostały wycięte. To pozwoli wam lepiej operować ustawieniami DSR-a i mod w każdym DSR-ze ustawiacie na split. Kolejny DSR, ale tutaj już bardzo delikatny, który nie działa prawie nigdy, ale w sytuacjach kryzysowych się aktywuje.
Odnoszę wrażenie, że wiele ci nie mogę dać.
Lewy słupek to jest nasz sygnał, prawy słupek to jest ściszenie esek na czerwono. Najważniejsze, najważniejsze, brzmienie lithe. Jak osiągnąć? Wrzucacie Metaflanger od Waves. To jest w sumie najlepszy sposób, jaki znalazłem na to. Potrzebujecie flangera, myślnik Chorusa, żeby właśnie zrobić tego typu.
Czemu chciałbym umrzeć w moim benzie? Odnoszę wrażenie, że wiele ci nie mogę dać.
Ustawiłem mix na 25, feedback obowiązkowo na 0. Mixem jeszcze możecie się pobawić. Delikatne stereo 55 i głębokość 53. Jeszcze rate podniosłem tutaj z 0,2 do 0,35 i na 20% miksu domieszałem jeszcze od Plugin Alliance Chorus. Spodobał mi się efekt, ale jak dam na 100%, to zabiera zbyt dużo góry.
Czemu chciałbym umrzeć w moim benzie?
Dlatego dałem 20% miksu. No i obróbka przestrzenna, czyli delay plus verb. Delay 8, ping pong 1 czwarta, vintage verb, nie future verb tym razem, Concert Hall 1.92 decay, mix na 12. Pamiętajcie, żeby w werbach podcinać dół. Ciężko jest później kontrolować właśnie dół w wokalu, jeśli powyłazi za dużo dołu na werbie, dlatego od razu pozbywamy się tego problemu. Color now, czyli bardziej właśnie taki jasny verb i predelay na 12 milisekund. Valhalla jest na tyle super, że kiedy najeżdżacie na jakieś pokrętło, to na dole macie Podpowiedzi dosłownie, wtyczka wam sama mówi, za co odpowiada pokrętło. Main ścieżka jest gotowa, ale sama main ścieżka nam nie wystarczy, no bo wtedy brakuje nam atmosfery. Za atmosferę odpowiada wszystko, co jest wokół głównej ścieżki, czyli na przykład podbitki. I w tym przypadku są dwie takie same ścieżki podbitek, a dwie stworzyłem, żeby na siebie nie nachodziły w niektórych momentach. I w jednej jest metaflanger w pierwszej, a w drugiej jest tylko ten chorus, o którym wcześniej mówiłem. Sam wokal z podbitkami brzmi tak.
Czemu chciałbym umrzeć w moim będzie? Odnoszę wrażenie, że wiele ci nie mogę dać. Wpadłem i przyniosłem ci depresję. Przyniosłem ci insomnię, teraz też nie możesz spać. Sorry, że zapierdalam tak po mieście. Zwracałaś uwagę mi to kurwa nie raz.
Na podbitkach jeszcze bardziej wycięty dół, mocniejsza kompresja, PS22X Split, czyli wtyczka, która odpowiada za podbitkowość, za to, że podbitki są z tyłu, są szerzej niż główny wokal, Metaflanger, tak jak mówiłem, Echo Boy, mix na 30%, to samo co H-Delay, te same ustawienia, ping-pong 1/4 i Verb w sumie ze skopiowanymi ustawieniami, oprócz miksu dałem na 24 i decay podbiłem lekko. I na końcu zamiast automatyzować wszystko ręcznie, w sensie, że panoramę, dałem Shaperboxa, który robi to za mnie. Z lewego na prawe ucho delikatnie przecieka ten wokal i jest git. Nic wielkiego, buja jak cholera. Pamiętajcie, żeby eksperymentować z dźwiękiem. Sam czasami jak robię projekty, to wrzucam jakieś wtyczki, których nigdy wcześniej nie używałem, albo wtyczki, które nie są przeznaczone na przykład do miksowania wokalu. Jakieś procesory gitarowe, rzeczy typu Portal, Chroma, Thermal, które są stworzone, żeby urozmaicać melodię w bicie, ale nikt wam nie zakazuje wrzucać tego na wokal i osiągać ciekawe efekty. A ile ciekawego można zrobić na podbitkach? Ale niestety 90% piosenek brzmi szablonowo, bo ziomek ślepo kopiuje ustawienia, uczy się od kogoś, zapisuje sobie ten preset i wszystkie nutki klepie po prostu jak na fabryce, z takim samym miksem, z takim samym sound designem. To jest smutne. Uczmy się kreatywności. Zresztą za jakiś czas, kiedy AI będzie na wyższym poziomie w pomocy z tworzeniem muzyki, kreatywność to będzie jedyne w sumie, co będzie się liczyć. Możliwości będzie o wiele więcej, dlatego bądźcie kreatywni już teraz. Chyba o wszystkim wam powiedziałem, dzięki, że byliście ze mną do końca. Pamiętajcie, żeby pisać po mix mastering do mnie na DM. Pamiętajcie, żeby słuchać moich nut na Spotify, które wychodzą regularnie. Nie wszystkie nutki, które są na Spotify, są na YouTubie, także zapraszam do sprawdzenia. A za niedługo nowe nowości, zaraz wam wrzucę na końcu tego filmu jeszcze snippecik, bam, jak za starych dobrych czasów. Trzymajcie się, widzowie.
Who is next? Odpowiedź dla mnie dosyć jawna jest. Widziałem, jak twoja dziewucha skacze, co to sarna jest. Wszystkie gwiazdy gasną, dobrze, że chociaż polarna jest. Przyznaj szczerze, słuchasz to, co teraz popularne jest.